No, ileż można czekać?
Hej, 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 witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Marvolo, a to jest StarCraft 2 Wings of Liberty. Witajcie, moi drodzy. Dobrze, słuchajcie, ostatnio znowu skorzystaliśmy z kryształa, który dostaliśmy od Zeratula. No i słuchajcie, walczyliśmy z dosyć nietypową mieszanką Protossa z Zergiem. Bardzo tajemniczą. No i także poskładaliśmy całą przepowiednię do kupy. Ma ona jakiś związek z Xel'Nagą, oczywiście rasą Xel'Naga, jak i z podświadomością Zergów, której szczątki znajdują się na Aiur, na starożytnej ojczyźnie Protosów. Dobrze, moi drodzy, pogadajmy z Toszem.
Jesteś wystraszony. Znowu miałeś wizje, które pokazał ci ten Protoss. Z łatwością wyczuwam w tobie echa tych widzeń.
Zobaczyłem hybrydę. Coś nienaturalnego. Chciała skazić protoskich sukcesorów. Kto ją tam przysłał? Kto mógłby sterować taką istotą?
Pewnie ten, kto ją stworzył. Istota, którą widziałeś, stanowi zaledwie przedsmak tego, co nas czeka. To heroldowie ciemności, bracie. Wkrótce będzie ich tu całe mrowie. Rozlegnie się wtedy gwiezdny lament, zwiastujący to, co ma nastąpić później.
Skąd ty to wszystko wiesz?
Ja nic nie wiem, po prostu przeczuwam prawdę.
Ten Tosz jest niepokojąco tajemniczy. Dobrze, słuchajcie, posłuchajmy wiadomości.
Elitarny wódz taureński poziomu 800 wraca z nowym albumem I Kiss the Zerg. Rytmiczny rock, który wstrząśnie galaktyką, a na nim takie hity jak grzyby na niebie. Co mi zrobisz, jak mnie zasymilujesz? Widziałem ultraliska cień. Mutanty są wieczne. Nie ma róży bez miotaczy ognia. W twojej galaktyce już wkrótce.
Świetne tytuły. Dobra, <clears throat> okej, zerknijmy sobie do zbrojowni. Co my tu mamy ciekawego? Chyba nic. A możemy ze Słanem pogadać.
Siemasz, kowboju. Wiesz co, nieprzyjemnie ostatnio wyglądasz. Znaczy się, mniej przyjemnie niż zazwyczaj.
Ja mam ostatnio dużo na głowie, Słon. Wiesz, jak to jest.
Ta, jasne. Może powinieneś co jakiś czas przystopować z piciem i się wyspać, co?
Dzięki. Zaraz się tym zajmę.
Dobra, znaczy nie mam co zaglądać do konsoli, ponieważ i tak żadnego hajsu nie zarobiliśmy ostatnio. Ale zerknijmy sobie do laboratorium. Tu się chyba coś pozmieniało nieco. Organizm zergów się tutaj troszeczkę rozwinął. Zobaczcie sobie. Dobra, możecie sobie oczywiście poczytać, jeśli was to interesuje. A ja sobie zerknę do konsoli badań. Co my tu mamy obecnie dostępne? Znowu wybór. Co kolejny wybór? Co my tu mamy? Reaktor komórkowy. Dobra, a to... Regenerujące się statki pojazdy powoli same się... O, to jest dobre. To chcemy. Słuchajcie, to chcemy. Nasze pojazdy będą wówczas same się naprawiać. To będzie naprawdę przełom. Dobrze, moi drodzy, w takim razie zerknijmy sobie na mostek. Co my tutaj mamy? Pogadajmy z Matem.
Witam ponownie, komandorze. Zdołał pan pozyskać jakieś nowe informacje z kryształu?
Widać po mnie, że użyłem kryształu? Zeratul zabrał fragmenty przepowiedni do jakiejś świątyni albo biblioteki, nie jestem pewien. Okazało się jednak, że miejsce to zostało już opanowane przez jedną z tych hybryd.
To był jakiś zainfekowany Protoss, tak?
Nie, coś zupełnie innego. To tak jakby ktoś wyselekcjonował wszystkie najmocniejsze cechy obu tych ras i scalił je w jednym organizmie. Powiem ci jedno. Jeżeli te stworzenia istnieją naprawdę, to mamy duże kłopoty.
No cóż, dobrze, słuchajcie. Zerknijmy na mapę gwiezdną. Dobrze, co my tu mamy? Bel'Shir.
Na Bel'Shir jest rzadko spotykany gaz, który Protosi nazywają oddechem istnienia. Uważają, że to może być prezent od bogów. <laughs> Nazywamy go Terrazytem. Dla odpowiedniego kupca wart jest fortunę. Oczywiście Protosi pozabijają nas, jeśli zostaniemy nakryci na ich świętej ziemi. No, przynajmniej spróbują.
Dobra, port Umarlaka. Tutaj gdzie mieliśmy się spotkać z tym gościem, który miał nam pomóc z tym, z robotem.
Wciąż musimy uzyskać dostęp do adiutanta, którego przywieźliśmy z Tarsonis.
Z adiutantem.
Nasz stary kolega najemnik, pułkownik Orlan, jest specjalistą w dziedzinie łamania kodów Konfederacji. Jeśli nasze dane wywiadowcze są prawdziwe, wciąż powinien przebywać w azylu najemników w porcie Umarlaka. Nie można mu szczególnie ufać, ale nie ma nikogo lepszego, jeśli chodzi o złamanie tego szyfru.
No i Tyrador 8.
Wygląda na to, że królowa Ostrzy już wie, kto nam płaci za artefakty. Gruba ryba z Mobiusa, doktor Narud, twierdzi, że zergi atakują jego główny kampus badawczy na Tyradorze. Nie może ewakuować swoich ludzi przed zabezpieczeniem badań związanych z artefaktem.
Dobra, słuchajcie, ja sobie weźmiemy sobie Bel'Shir. Bel'Shir, bo przyda nam się hajs. A to już zawsze ma sporo hajsu dla nas. Chociaż w sumie wszystkie te misje są tak samo opłacalne dla nas. Dobra, słuchajcie, ruszajmy na Bel'Shir. Będziemy mieli tutaj dostępne jednostki Goliat. A więc lećmy z tym.
No to jazda. Dużo ładniej niż na Czerwonej Skale, co?
Staram się unikać walki z protosami. Jakoś mi to nie podchodzi.
To nie żadni starzy protosi, ale fanatycy zwani Taldarim. Uważają, że Terrazyt jest świętym podarunkiem Selnaga. Nazywają go oddechem istnienia.
Jeśli Taldarimowie wprowadzą swoje jednostki powietrzne, to już po nas. Słon, wczytaj plany Goliatów w fabryce. Jeśli ich pociski przeciwpowietrzne nadal są tak dobre, może nam się udać.
Dobra, kowboju, załaduję dane techniczne Goliata, abyśmy mogli je produkować.
Jak mamy dostać się do Terrazytu?
Widzisz te ołtarze? Taldarimscy mistycy postawili je, żeby zbierać terrazyt. Musimy się tylko do nich dobrać.
Nasze ERK będą mogły przenieść Terrazyt. Musimy tylko zapewnić im ochronę. Przy odrobinie szczęścia zdobędziemy wszystko, zanim znajdą nas Taldarimowie. Dobra, bierzmy się za to.
Dobrze, moi drodzy, lećmy z tym. Dobrze, moi drodzy, zaczynajmy. W takim razie mamy Goliaty.
Systemy w pełni funkcjonalne.
Uwielbiam je. Uwielbiam Goliaty, słuchajcie, jestem wielkim fanem tych jednostek.
Do dowództwa taktycznego. Dane dodane.
Okej.
Podaję współrzędne miejsc z terrazytem, bracie. To powinno ułatwić nam życie.
Nasze ERK mogą zbierać kanistry z terrazytem i je przenosić. Odłączenie kanistra trwa chwilę. Uważaj więc na nie.
Dobrze. Weźmy sobie to tutaj, zbudujmy. Przydałoby się to jeszcze na początku troszkę ufortyfikować. Dlatego też rozpoczniemy budowę ERK oczywiście w większych ilościach.
No dobra. Lecimy z tym, moi drodzy.
Kanał otwarty.
Dobra, to mamy jednego z Goliatów.
Rozbudowa ukończona.
Oczywiście Goliat to jest uniwersalna jednostka, która może jednocześnie atakować jednostki latające, jak i naziemne.
Potwierdzam. Przyjąłem kwatera.
One są tu.
Nawigacja skonfigurowana. Przyjąłem.
Czekaj, koleś. Jak to wygląda? Jak ty to zbierasz?
Łącze aktywne.
Dobra, tu budowa trwa ERK.
Kupa roboty, co?
A, coś takiego, dobra.
Śmiało!
Ej, to nie trwa chwilę, tylko to trwa strasznie długo. Dobra, olej to.
Co się dzieje?
Na razie nie jesteśmy gotowi na to musimy się skupić na nieco innych rzeczach. Dobra.
Za mało minerałów.
Dobra, tam spoko ziom.
No pewnie.
Dobra, na razie wstrzymać. Bunkry będą ważniejsze.
ERK gotowy.
No i na pewno nas będą chcieli atakować. Dosyć, dosyć mocno. Więc spoko. Trzeba będzie im to utrudnić maksymalnie, jak tylko się da.
Śmiało! ERK gotowy.
Dobra, rozpocząć też wydobycie
Co się dzieje? Złe wieści?
gazu.
ERK gotowy.
No, lecim, lecim z tematem.
Transmisja przychodząca.
O, ktoś się z nami kontaktuje.
Ta ziemia była świętym miejscem Taldarimów, zanim Terranie wyruszyli ku gwiazdom. Natychmiast opuśćcie to miejsce.
Moment. Potrzebujemy tylko trochę tego gazu i już nas nie ma.
Nie, nie sprofanujesz oddechu istnienia. Taldarimowie, zabić wszystkich, którzy chcą zbezcześcić nasze ołtarze.
Ej, no, bez przesady.
Protosi się mobilizują, komandorze. Zdaje się, że gdy zaczniemy zbierać terrazyt, zaatakują nasze ERK. Radzę zbierać tylko z jednego miejsca naraz i to z silną eskortą.
Dobra, spoko, damy sobie radę z tym.
Dobrze. No, bez problemów. Z tym pierwszym kolesiem sobie daliśmy radę.
Zwarty i gotowy.
Dobra, ty koleś tutaj zbuduj mnie to tu.
Uwaga! Taldarimowie zapieczętowują ołtarz Terrazytu.
Wspaniale. Taldarimowie zapieczętowują ołtarze Terrazytu. Jeśli ich nie powstrzymamy, nie zbierzemy tyle, ile potrzebujemy.
Przyjąłem kwatera.
ERK gotowy.
Niestety nie mogę im na to pozwolić.
Cel wyznaczony.
Nihuhu.
Systemy w pełni funkcjonalne. Wchodzę do walki.
Nie ma.
ERK gotowy.
Dobra. Ty tu, kolego. Tu czterech tych, jeden ten.
Kupa roboty, co? Zwarty i gotowy.
Kurde, potrzebujemy więcej magazynów.
Nadgodziny. To twoja forsa.
Nawet trzy. Dobra.
Łącze aktywne.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze? Czekałem na ciebie.
Tutaj do bunkra, kolego. Jeden koleś tutaj.
Śmiało. Aha.
To sobie zbudujmy więcej tegoż. Tych ERK. Dobra. No to nie będzie łatwa misja.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Wy tutaj. A magazyny już są, a więc spoko.
ERK gotowy. Nie ma mowy. Zablokowane.
Kanał otwarty.
Za mało minerałów.
O, Goliaty tutaj nam się naprawdę przydadzą.
ERK gotowy.
W to nie wątpię.
Dołożyć komuś?
Ty koleś tu.
Się.
Złe wieści?
Dobra, będziemy potrzebowali też oczywiście kolejne bunkry.
ERK gotowy.
Myślę, że tutaj zbudujmy.
A co za to dostanę?
Spoko.
Gotowy do akcji.
ERK gotowy.
Kolejni Marines.
Goliat aktywny.
A! Wystraszyłeś mnie!
Dobrze jest. Teraz tak, tu wyrzutnia rakiet.
Ta, ta.
Wydasz jakiś rozkaz?
Dobrze jest.
Uwaga! Taldarimowie zapieczętowują ołtarz Terrazytu.
Nie, nie, nie. Tego, no to ja wam nie pozwolę, moi drodzy.
Systemy w pełni. Słucham dowództwo taktyczne.
Tu, ruszać.
Goliat aktywny.
Ruszać i zniszczyć dziadów.
Do dowództwa taktycznego. Dane odebrano.
Pięknie.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Dobrze sobie radzą nasi koledzy. No ale możemy stracić Goliata, a nie. Jednak nie, bo zmienili jednostkę, którą atakowali. Dobra, mamy to. Wracaj tu, kolego.
Nawigacja
Zwarty i gotowy. Co się dzieje?
Spoko.
Uwaga, idzie się!
Ty idziesz tu.
Szeregu, chłopaki.
Koledzy tutaj. Dobra.
Śmiało!
Ty koleś.
Nie mogę tutaj budować.
Potrzebujemy więcej magazynów.
Tak. Tak, niech
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Spokojnie.
Kanał.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Dobra, ruszać.
Cel wyznaczony.
To przejąć.
Przyjąłem.
To są punkty badań.
Przyjąłem kwatera.
Właśnie relikt. O, uwaga.
Potwierdzam.
To mi się nie podoba.
Przyjąłem. Cel wyznaczony. Nawigacja skonfigurowana.
Dołożyć komuś?
Walić w nich!
Łącze aktywne.
Świetnie. No, zaczęli atakować naszą bazę. To mi się tak średnio zaczęło podobać. To więcej Marines.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Dobra. Teraz tak. Przydałyby się czołgi do poprawienia tutaj obrony naszych miejscówek.
Goliat aktywny.
Ty, kolego, tu.
Czekałem na ciebie.
Lecisz, lecisz.
Słucham dowództwa.
Goliaty są.
Wchodzę do walki.
Rozchrzanić to. Dobra, dobra. Wow.
Potwierdzam.
Jeden Goliat stracony.
Przyjąłem kwatera.
Przyjąłem.
Uwaga!
Ach.
Taldarimowie zapieczętowują ołtarz Terrazytu.
Goliat aktywny.
Niedobrze.
Cel wyznaczony. Systemy w pełni funkcjonują.
Wy tu.
Dołożyć komuś?
Ty tu.
Łącze aktywne.
O, niedobrze.
Kanał otwarty.
No, powoli się regeneruje nam życie. Samoistnie w naszych goliatach.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Słucham dowództwo taktyczne.
Dobra, ruszać.
Do dowództwa taktycznego. Dane odebrane.
Ruszać, ruszać.
Przyjąłem.
Może tędy uda nam się tam przejść.
Goliat aktywny.
Jakoś. Nie możemy pozwolić im zapieczętować tych
Przyjąłem kwatera. Cel wyznaczony.
złóż. Lecimy.
Nawigacja skonfigurowana.
Gotowy do akcji.
O kurde, zapieczętowali to.
Do dowództwa taktycznego. Dane odebrane.
Zdążyli.
Łącze aktywne.
No niestety jeden nam zablokują.
Przyjąłem kwatera. Potwierdzam. Nawigacja
Ale bywa.
Tempo, tempo, tempo!
skonfigurowana.
W szeregu, chłopak.
Wy tutaj i tu jeszcze marudera. Tu czołgi teraz już powstają.
Zatankowany, gotowy do drogi.
Tutaj się rozłóż, kolego. Bardzo ładnie. Kolejny tu, jeden tu, drugi tu. Dobra. O ile, chyba że nasilą się ataki przeciwnika, to wtedy pomyślimy o nieco lepszej ochronie. Tak jest. Teraz tak, to sobie zbudujmy, aby poprawić osiągi naszych maruderów.
Zaczyna się. Powiedz tylko kiedy.
Dobrze. Tu już marudery. Znaczy, przepraszam, Goliaty. Naszych Goliatów, nie maruderów.
Słucham.
Ale rąbnie!
Tu kolego.
Ruchy, ruchy, ruchy!
Tak jest. No i spoko jest. Nie jest źle. A teraz zbierzemy sobie tutaj takich 5 RK, które będą zbierać dla nas ten gaz. Musimy znaleźć oczywiście jeszcze te relikty całe.
Kanał otwarty.
To nam nie ułatwi zadania.
ERK gotowy.
Uwaga! Taldarimowie zapieczętowują ołtarz Terrazytu.
Kurde. Tu wpadać. Zrobić rozróbę.
Co jest? Jestem w drodze!
Dobra, tu się ustaw.
ERK gotowy.
Cel wyznaczony. Do dowództwa taktycznego.
Dobra, mamy to.
Dane odebrane.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Tak, wiem, wiem, wiem. Wiecznie potrzebujecie dodatkowych magazynów.
Proszę o wsparcie.
Zwarty i gotowy.
Teraz tak.
Baza jest atakowana.
A co za to dostanę?
Gdzie się tu coś dzieje? Uła.
ERK gotowy.
Ty, RK, nie śpi.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
No to mamy drobny problem.
Robi się. ERK gotowy.
Chyba trzeba będzie nieco pozmienić.
Pokaż, na co cię stać!
Trzeba będzie budować tutaj wyrzutnie rakiet.
Się zrobi!
Jeszcze trzeba będzie to jakoś wszystko pomieścić.
Dołożyć komuś?
A!
Dobra, wy zajmijcie się tym.
Wystraszyłeś mnie! Co się dzieje?
Wy tu. Ty, kolego.
Śmiało!
Z kolei zbuduj jeszcze tutaj.
Ulepszenie opracowane.
W sumie to tak, ty, kolego, podejdź bardziej tu.
Co jest? Przyjęte!
Tak jest.
Zatankowany, gotowy do drogi.
Ty tu się ustaw.
Zwarty i gotowy. W drodze!
Ciebie tutaj zbudujemy.
Kupa roboty, co?
Tutaj cały czas ma iść budowa
No dawaj!
naszych pojazdów. Kurde, spieprzyłem to trochę. Mogę tutaj zbudować tą linię obrony.
Odczepiłem pierwszy kanister, komandorze. Wezmę go do najbliższego centrum dowodzenia. Tak.
Uwaga! Taldarimowie zapieczętowują ołtarz Terrazytu.
No i tego nie lubimy.
Dobra robota, bracie. Mamy pierwszy kanister.
Którędy pójdą?
Do dowództwa taktycznego.
Nie, nie przez tą bazę. Tędy.
Dane odebrane. Cel wyznaczony.
Dobra.
Potwierdzam.
No, spoko.
Nawigacja skonfigurowana. Proszę o wsparcie. Goliat aktywny.
O, gdzie byście się wpakowali, koledzy?
Przyjąłem.
Ulepszenie opracowane.
Przyjąłem, kwatera. Do dowództwa taktycznego. Dane odebrane.
O, wow.
Nawigacja skonfigurowana.
Dobra, pierniczyć to.
Proszę o wsparcie. Cel wyznaczony.
Żeśmy się wpakowali.
Przyjąłem.
Dobra, słuchajcie, trzeba tu zrobić rozwałkę.
Przyjąłem, kwatera. Potwierdzam.
Złe wieści? Zrobi się.
Naprawiać. Nie te goliaty. Podobno dosyć ciekawy pomysł. Może by tak wykorzystać, słuchajcie, wikingi.
Goliat aktywny.
To też są bardzo przydatne pojazdy.
Kanał otwarty. System. Słucham, dowództwo taktyczne.
Dobra, słuchajcie, trzeba zniszczyć tą bazę tutaj, bo ona mi ewidentnie przeszkadza.
Przyjąłem.
Nacierać.